Teraz bardzo popularne są, co? Challenge na pompeczki, no ale ile można? No cześć, i jak tam? Ja właśnie wróciłem z nagrywek, byłem nad jeziorkiem porobić parę dobrych shotów i myślę, że spoko wyszło. Zresztą sami zobaczcie. Postanowiłem dzisiaj wybrać się w sumie razem z bratem nad jeziorko. Będziemy robić dobre ujęcia. Słyszycie? Bajka. Powiem wam, nie spodziewałem się tego. Nigdy nie wiedziałem, że było tu tak mało ludzi, szczególnie w sobotę. Rano. Jest naprawdę mega, mega dobry klimacik. Tak naprawdę nie ma nikogo. I tylko my, natura. Czego chcieć więcej. Dobra, uchylę wam trochę rąbka tajemnicy, gdzie jesteśmy. Mega miejscowa. Jest konkretnie dużo takich właśnie skał, gór, przepaści. I akurat można naprawdę mega, mega dobre ujęcia wstawić. Zresztą sami widzicie. I naprawdę w takich miejscówkach jest duże pole do popisu, szczególnie jak ma się jeszcze właśnie y, modela takiego jak ja. To można naprawdę kombinować na różne, ale to różne sposoby. No, jak miałby się nazywać filmik?
A story you won't believe.
A, z tego.
Z Wild Hunta, no. Z Wiedźmina Trójki.
No i co się gapisz? No, konkretne bydle, co? dwieście lat. I tak na oko obwód drzewa wynosi trzysta sześćdziesiąt siedem centymetrów. No tak naprawdę to wyczytałem. Spoko to wyszło, co? Ogólnie teraz polecę na ogród.
Też znowu porobić jakieś nagrywki. W sumie mam wrażenie, że cały czas robię jakieś nagrywki, ale no też co innego robić, nie? A poza tym uczę się, uczę się przy tym dużo cały czas, powtarzam, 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 więc na pewno nie jest to zmarnowany czas. No i przede wszystkim próbuję łapać każde słońce, jakie jest. Oczywiście w bezpiecznym dystansie, w, w miejscach, gdzie nie ma ludzi, więc tak naprawdę nie wystawiając na, na ryzyko żadnej z tych osób. Placuszki wjechały. Mega opcja. Fajnie tak z rodzinką sobie w sumie spędzić czas. Ogólnie ogród mega sprawa, jeżeli się ma na ten okres. No mega przyjemny dzień dzisiaj był. Spędzony z rodzinką, dlatego też tak za dużo tam nie nagrywałem na ogrodzie, ale myślę, że rozumiecie w końcu. Też nie chce mi się w sumie cały czas latać z tą, kam- z tą kamerą. Mimo że się jaram tym i w ogóle mega mi się to podoba, to czasem czuję, że po prostu powinienem ją tak odstawić i, i zaangażować się bardziej w to, co jest w danym, w danym momencie. Na pewno też właśnie ci, którzy montują i nagrywają, na pewno zauważyliście, że czasem po prostu macie już ochotę odłożyć i czegoś nie uwiecznić, ale po prostu być w tej chwili. I tak dzisiaj miałem właśnie na tym ogrodzie z rodziną, że postanowiłem po prostu się nie zmuszać do tego, nie nagrywać, po prostu z nimi być, bo myślę, że to jest teraz szczególnie takie ważne dla nas jako ludzi, nie? W ogóle to jest fenomen. Jak kto, kto, ten, kto wymyślił skarpetki nie do parki, jest, no jest po prostu dla mnie mistrzem, nie? <laughs> One są takie śmieszne, takie urocze. No dobra, to co? Na dzisiaj w sumie tyle. Zaliczyłem trochę fajnych rzeczy. Dzień, dzień również cały zaliczam do udanych. Mam nadzieję, że wam się podobało. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!